Cześć, tu vdr, witam was w nowym odcinku Pancernej Pięści i gramy sobie znowu na serwerze testowym. Jak widzicie, podciągnąłem grafikę, FPS już jest troszkę lepiej, może nie w tym akurat miejscu, bo tu jeszcze jest dużo czołgów, ale dalej już będzie lepiej. Podciągnąłem tutaj grafikę na maksimum właściwie, żebyście zobaczyli, jak gra w tym momencie wygląda. Zostało troszkę poprawiona ta grafika, tak jak obiecali twórcy, zaczęli pracować trochę nad ulepszeniem właśnie graficznym. Bardzo dobrze, bo gra wygląda naprawdę ślicznie w tym momencie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Jedziemy sobie tutaj 10. tierem drzewka japońskiego, czyli STB-1. Jest to med 10 poziomu. Całkiem, całkiem przyjemny, muszę powiedzieć, rozegrałem kilka bitew nim i jestem z niego dość zadowolony. Działko standardowa, penetracja jak na 10. tiery czołgów średnich, czyli mamy tutaj 258 penetracji, 390 obrażeń i na złocie 330 penetracji, takie same obrażenia, czyli bardzo, bardzo standardowo, takie chyba identyczne parametry mają działa w patonach, z tego co pamiętam. Działko jest dość celne, ładuje niecałe 7 sekund, więc naprawdę bardzo szybko, dość szybko skupia. Można sobie nim naprawdę fajnie pograć. Do tego opuszczenie lufy 10 stopni, które pozwala strzelać z zagórek. I zobaczcie, jak wygląda ten czołg. On ma tutaj takie skosy z przodu, widzicie? Nie jest taki płaski z przodu, tylko ma takie skosy po prawej, po lewej stronie na wieży, więc powinien dość dużo rykoszetować. Już kilka rykoszetów mi się zdarzyło i to nawet od niezłych czołgów, więc jest całkiem nieźle z tym. Na ósemce ten pancerz był dość słaby i to niestety nie było rekompensowane przez dobrą prędkość, bo muszę powiedzieć, że nie byłem specjalnie zadowolony z gry tą ósemką. Po prostu wydawało mi się, że taki czołg powinien być dużo, dużo szybszy, jeżeli nie posiada praktycznie pancerza. Natomiast nie jest tym najlepiej. Tutaj sobie zerwałem przez przypadek gąski, no ale jedziemy sobie wykończyć właśnie czołg, który znajduje się na środku. To jest też STB-1. Nie, to jest obiekt 140. Strzelam tutaj w tył, pomalutku, pomalutku. Zobaczcie, jak wygląda grafika. Chciałem wam zwrócić uwagę na to, dlatego podciągnąłem ustawienia graficzne. Normalnie nie gram na takiej grafice wyśrubowanej, ponieważ wolę płynniejszą rozgrywkę, a niestety wot ma to do siebie, że lubi momentami sobie troszkę przyciąć. Ale wziąłem tą grafikę trochę wyżej. Za chwilkę wam pokażę jedną fajną rzecz, tylko sobie tutaj wyjedziemy na górę. Jest STB-1. Zatrzymam w tym momencie. Zobaczcie, w ustawieniach graficznych mamy teraz bardzo fajną rzecz, a mianowicie filtry różne kolory, tak jakby można powiedzieć, zmieniają one trochę wygląd WOTA. Włączam sobie ten filtr 1940, film i mamy coś takiego. Tak to wygląda w tym momencie. Według mnie bardzo fajnie. Nie wiem, czy będą dodawane nowe te filtry, ale naprawdę wygląda to przyjemnie. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie troszkę odmienić WOTA, nie chce mu się już na niego patrzeć, to może wybrać któryś z tych filtrów i one naprawdę świetnie wyglądają.
a nie zżerają właściwie nic z zasobów, to FPS-y są praktycznie te same, więc to nie ma znaczenia. Brakuje mi tylko jeszcze tutaj takiego ustawienia na czarno-biały film, taki właśnie z lat 40., jeżeli ktoś chce się wczuć w walki z okresu II wojny światowej, to niestety nie ma takiego ustawienia, ale mam nadzieję, że ono zostanie dodane już powiedzmy w trakcie pracy nad tym nową grafiką. Jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, zostawmy sobie na razie to, puszczę bitwę. Jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to jest troszkę glitchy takich graficznych, momentami coś tam się dzieje z drzewami, z teksturami, no ale to jest, rozumiem, test i może się coś takiego zdarzyć. Mam nadzieję, że już do normalnego patcha, w normalnym patchu takich błędów nie będzie. Widzicie, tutaj trafiłem STB-1 właśnie w przód wieży, udało mu się zrykoszetować, on też odbił ode mnie od przodu wieży. Gdzie to trafiło, zobaczymy sobie, może tutaj będziemy mieli gdzieś zaznaczone. Nie wiem, czy to tutaj się odbiło, chyba tak, jakoś tak mnie trafił w bok dziwnie. W każdym razie, tak jak mówiłem, ten czołg potrafi troszkę odbić. Nie liczyłbym na ten pancerz specjalnie, bo tam jest 130 mm gdzieś, z tego co pamiętam, więc nie jakoś wyjątkowo dużo, raczej tutaj skosy ratują ten czołg, czyli nie liczcie na to, że uda wam się przeżyć trafienie bezpośrednio, natomiast jeżeli kąt będzie odpowiedni, to być może wam się uda zrykoszetować taki pocisk. Naprawdę fajnie wygląda ten wot. Może zacznę w ogóle nagrywać w takiej jakości. Myślę, że to będzie fajne pooglądać sobie właśnie wota, który tak wygląda. Musiałbym sobie chyba wtedy jakoś to pozapamiętywać, albo może zacznę grać w ogóle na takich ustawieniach graficznych. Naprawdę wygląda nieźle i jestem zadowolony. Może ja przesadzam trochę. Nie wiem, czy wy gracie na takich ustawieniach, czy nie gracie. Może to rzeczywiście tak wyglądało od dłuższego czasu. Ja po prostu nie włączałem maksymalnych ustawień graficznych, bo tak jak mówiłem, wolę trochę płynniejszą rozgrywkę. Mam nadzieję, że ten silnik pomoże w końcu, pozwoli w końcu wykorzystać procesory wielordzeniowe, bo tak jak niektórzy z Was pewnie wiedzą, w tym momencie wot nie wykorzystuje praktycznie drugiego rdzenia, a jeżeli mamy ich więcej, no to już w ogóle reszta się marnuje, więc oby to zostało w końcu zmienione i oby było wsparcie dla procesorów wielordzeniowych, bo po prostu to jest norma już w tym momencie, że posiada się więcej rdzeni niż jeden. Bitwa ma się ku końcowi. Jak widzicie, gram sobie bardzo spokojnie, wykorzystuję tutaj opuszczenie działa, które jest bardzo, bardzo fajne w tym czołgu. Czołg jest dość żwawy, jeździ chyba podobnie do Leoparda, tak mi się wydaje. W ogóle to jest takie połączenie Leoparda z Pattonem. Może nie jest aż tak szybki jak Leopard, natomiast jest całkiem, całkiem przyjemny, całkiem zrywny i dynamiczny. No tutaj pięknie weszło w tego Waffentragera, idealnie udało się trafić. Włożę sobie na nim w tym momencie optykę, dosyłacz i stabilizator, czyli dla mnie bardzo standardowy zestaw na medy, pozwalający pospotować, pozwalający strzelać w czasie jazdy, no i oczywiście szybciej przeładowywać.
Teraz już zaczynamy dożynki, zostały nam 3 czołgi, dwa z nich znajdują się na plaży, trzeci za chwilkę tutaj pewnie się gdzieś też wyświeci. Zachęcam Was do sprawdzenia sobie tych czołgów samemu na serwerze testowym. Klienta testowego możecie pobrać albo na stronie głównej WOTA, albo tutaj Wam dam linka pod tym filmikiem, będziecie sobie mogli wejść i pobrać tego klienta, zainstalować i zobaczyć, jak te czołgi sprawują się w grze. Spróbuję jeszcze coś nagrać z dziewiątki może, bo na dziewiątce jest podobno bardzo, bardzo duże opuszczenie działa, 20 coś stopni, z tego co słyszałem, nawet zobaczymy, jak to wygląda i nagram jeszcze coś chyba z siódmego tieru, to na siódmym tierze jest magazynek albo na szóstym tierze, nie pamiętam w tym momencie. W każdym razie spróbuję nagrać filmik z tego magazynkowca, zobaczymy, jak on się sprawuje i jak to wygląda. Tutaj objeżdżam oczywiście, nie atakuję tych przeciwników od przodu, bo to by się dla mnie źle mogło skończyć. To jest w końcu FV i Mausik. Ten FV mógłby mnie machnąć na jeden strzał. Fajnie tutaj wygląda to. Taka chmurka wody jakby, taka mgiełka nad tą wodą. No nieźle wygląda graficznie. Nawet nie zżera tak bardzo FPS-ów, jakbym się spodziewał, więc nie jest tak źle. Oprócz tego, że niestety w pierwszym filmiku wyglądało to słabo, ale to głównie przez jakieś problemy z moim komputerem. W tym momencie już jest wszystko w porządku. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do następnych testów. Jeszcze przejedziemy się na pewno po nowej mapie. No i tak jak mówiłem, zobaczymy sobie jeszcze może dziewiątkę i siódemeczkę tego drzewka, żebyście już mieli pełny obraz, jak te czołgi się wyglądają i jak one się mniej więcej sprawują w trakcie gry. Dobra, trzymajcie się, cześć!